Czy ten rok będzie lepszy dla rynku kapitałowego? Jakie plany na ten rok ma Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych? O tym w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. A moim Państwa gościem jest Maciej Trybuchowski, prezes Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, mamy co prawda już marzec, ale chciałbym, żebyśmy jednak jeszcze podsumowali 2022 rok. Jaki on był z perspektywy KDPW i rynku kapitałowego?
On był z punktu widzenia rynku kapitałowego trudny, ale paradoksalnie dobry, bo jednak no rynki kapitałowe, rynki lubią zmienność, szczególnie jeżeli mówimy o indywidualnych inwestorach, a szczególnie tych, którzy mają większy apetyt na ryzyko. Mieliśmy rekordową liczbę kontraktów terminowych rozliczonych w KDPW CCP. To nie był zły rynek z punktu widzenia rynkowych graczy, ale to może nie jest ładne pojęcie i nie powinno się mówić o grze na giełdzie, tylko o inwestowaniu. Ale ja jednak skupię się na tym, że z punktu widzenia graczy giełdowych on nie był zły. Z punktu widzenia inwestorów nie należał do najlepszych, dlatego że jednak i wyceny, i aprecjacja kapitału zainwestowanego w spółki nie była oczekiwana i pożądana, jeżeli chodzi o wielkość. W związku z tym z tego punktu widzenia ten rynek był trudny i rzeczywiście był wyzwaniem dla wielu inwestorów. Polska gospodarka przeszła przez te turbulencje związane wcześniej z sytuacją pandemii. W zeszłym roku z powodu wojny na Ukrainie przeszła w sposób taki łagodny i dobry. Natomiast wydarzenia makroekonomiczne, przede wszystkim rosnąca inflacja i po de facto zerowych stopach procentowych, z którymi mieliśmy do czynienia, nagle wpadliśmy w bardzo wysoką inflację. To wszystko było wielkim wyzwaniem dla inwestorów i wielkim wyzwaniem dla rynku, więc to był bardzo trudny rynek dla inwestorów. Trzeba liczyć, że ten rok, mam nadzieję, będzie rokiem uspokojenia, to znaczy nie będzie żadnych czarnych łabędzi, sytuacji nieprzewidywalnych, które może powodują, że zmienność sprzyja, jak to powiedziałem, graczom, natomiast na pewno nie sprzyja turbulencje i nieoczekiwane obroty wydarzeń geopolitycznych i ekonomicznych, na pewno nie sprzyjają aprecjacji kapitału i takiemu właściwemu wzrostowi gospodarczemu.
Panie prezesie, trochę pan już powiedział o tym, co będzie w 2023 roku, czego pan oczekuje. Czego się spodziewać po KDPW w tym roku?
KDPW w tym roku tak naprawdę będzie pracowało u podstaw w zakresie doskonalenia różnego typu rozwiązań, które oferujemy rynkowi. Nie są to najprawdopodobniej takie kwestie, które są szczególnie porywające z punktu widzenia odbioru publicznego, natomiast takie, które powodują, że funkcjonujemy w tej branży jako autoryzowany depozyt i autoryzowana izba rozliczeniowa, zapewniając stabilność i bezpieczeństwo rynku. W tym roku musimy dostosować się do zmian wynikających z rozporządzenia EMIR Refit w zakresie budowania aplikacji, które służą do raportowania transakcji opartych o papiery wartościowe. Mówię tutaj o repozytorium transakcji, które jest częścią Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. To jest ta część KDPW, która jest tak najbardziej międzynarodowa. My chciałem przypomnieć, że mamy 13% udział w rynku europejskim w zakresie raportowania transakcji emirowych. To jest znacznie więcej niż znaczenie polskiego rynku kapitałowego w całej Unii Europejskiej. Pracujemy nad zmianami służącymi w aplikacji służącej do nadawania kodów LEI. To też jest kolejne wyzwanie, gdzie nadajemy te kody zarówno polskim, jak i międzynarodowym uczestnikom rynku kapitałowego. Wreszcie pracujemy i będziemy gotowi do dostosowania systemów grupy kapitałowej KDPW do nowego systemu transakcyjnego giełdy. Więc tutaj na pewno nasza gotowość w tym zakresie na początek 2024 roku powinna być zapewniona. Projektem, który już zrealizowaliśmy w tym roku, a to jest taka duża rzecz, ale znowu niespecjalnie z punktu widzenia szerokiej publiczności znana, to jest dostosowanie systemów depozytowych w całej Europie do nowej platformy rozliczeń płatności w euro, czyli Target. 20 marca po kilku latach przygotowań Europejski Bank Centralny uruchomił nowy system Target służący do rozliczeń wysokokwotowych w euro. Do tego musiały się przygotować wszystkie depozyty w Europie. My się do tego przygotowaliśmy, wdrożyliśmy to rozwiązanie i nie bez problemu w całej Europie, ale zostało to wdrożone.
właśnie 20 marca, tydzień temu. Ponadto będziemy nadal rozwijać nasz portal danych. To jest taka usługa i bezpłatna, i w części płatna. Mamy w tej chwili ponad 20 raportów, które oferujemy naszym uczestnikom w zakresie danych rynkowych. Także to są takie rzeczy bardziej systemowe, powiedziałbym, budujące taki infrastrukturalny perfekcjonizm działania depozytu, tak bym to nazwał. No, poza może dostosowaniem do nowego systemu transakcyjnego giełdy, to te inne rozwiązania są takimi rozwiązaniami bardzo back-office'owymi, ale z punktu widzenia naszego biznesu niezwykle, niezwykle istotne.
Panie prezesie, natomiast w ostatnich dniach pojawiła się informacja, że KDPW wspólnie z SEC i SII przygotowały specjalne pismo skierowane do prezydenta Andrzeja Dudy w sprawie elektronicznych walnych zgromadzeń. Upominacie się o to, żeby wprowadzić zmiany w prawie, które miałyby umożliwić te elektroniczne walne zgromadzenia, żeby one stały się bardziej powszechne. Co się dzieje z e-votingiem, który chyba się wpisuje dobrze właśnie w te elektroniczne walne zgromadzenia? O, ta usługa ma jakieś wzięcie?
No więc właśnie, to rozwiązanie zaproponowaliśmy rynkowi kilka lat temu. No i to rozwiązanie cieszy się, można by powiedzieć, łagodnie umiarkowanym zainteresowaniem. To nie znaczy, że nikt nie korzysta z e-votingu, natomiast korzysta w sposób, jak powiedziałem, umiarkowany. Niewielkie jest zainteresowanie ze strony emitentów. Natomiast inwestorzy indywidualni szczególnie wciąż w ogóle niechętnie korzystają z prawa do udziału w głosowaniach na walnych zgromadzeniach. Bo jak wynika z ogólnopolskiego badania inwestorów indywidualnych, to około tam poniżej 5% ankietowanych wzięło udział w walnych zgromadzeniach swojej spółki. Jednocześnie aż 77% inwestorów indywidualnych uważa, że spółki powinny umożliwić udział w walnym zgromadzeniu przez internet. Czyli z jednej strony jest wola, z drugiej strony jest bardzo niewielki udział w walnych, tak zwanych tradycyjnych, stacjonarnych. No i jest nasz system, który jakby przy pewnych swoich funkcjonalnościach nie był odbierany w sposób, który z punktu widzenia i nie tyle akcjonariuszy, ale spółek dawał pewien komfort funkcjonowania na walnych. Po pierwsze, to trzeba powiedzieć, że to jest Walne elektroniczne wymaga zmiany mentalności. To jest coś zupełnie innego niż zdalne walne polegające na tym, tak jak my dzisiaj rozmawiamy w sposób zdalny, czyli komunikujemy się na bieżąco, online, no ale jednocześnie rozmawiamy między sobą, tyle że każdy z nas jest w innym miejscu. Walne e-voting i walne elektroniczne to jest coś zupełnie innego. I w związku z tym jesienią ubiegłego roku razem ze Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych, z SEG-iem, podjęliśmy taką inicjatywę wypracowania formuły nowoczesnego, w pełni elektronicznego trybu odbywania walnych zgromadzeń, które mogłyby się stać alternatywą dla walnych zgromadzeń odbywanych w sposób tradycyjny. Efektem tych prac jest przygotowany projekt zmian w prawie, który został przesłany do Kancelarii Prezydenta i on się zasadza na takim podstawowym założeniu wprowadzenia nowego, zupełnie nowego, fakultatywnego trybu odbywania walnego zgromadzenia, czyli tylko elektroniczne walne, w ramach którego wszelka komunikacja pomiędzy uczestniczącym akcjonariuszem oraz organizatorami walnego zgromadzenia, w tym również oddawanie głosów, odbywa się wyłącznie w sposób elektroniczny, bez konieczności zapewnienia wzajemnej komunikacji w czasie rzeczywistym. Bo przypomnę, że te zmiany kodeksowe, które zostały wprowadzone, one jednak zakładały, że elektroniczne walne musi zapewnić przy tym zdalnym uczestnictwie jednocześnie wzajemną komunikację w czasie rzeczywistym. My mówimy nie, elektroniczne, nowoczesne walne to będzie walne, w którym można głosować na przykład przez 2 dni z każdego miejsca na świecie, mając porządek obrad, wiedząc jakie są projekty uchwał. Wprowadzone w tym projekcie zostały również zmiany związane z powoływaniem członków rad nadzorczych w drodze głosowania grupami i innego typu rozwiązania związane z metodologią wyboru członków rady. Reasumując, stworzyliśmy nowy sposób funkcjonowania walnego zgromadzenia wyłącznie elektronicznego i wydaje nam się, że jeżeli w kodeksie będzie taka ścieżka zupełnie elektroniczna, a nie ta ścieżka tradycyjna, do której nasz system miał się wpisać, a nie do końca się wpisał, to myślę, że to może spowodować, że rzeczywiście spopularyzuje się ta forma całkowicie walnych zgromadzeń akcjonariuszy.
No ja zawsze miałem taką tezę, że będą zawsze tak zwane walne tradycyjne, zwałem je eventowymi, takie, gdzie ludzie chcą się spotkać, porozmawiać sobie i będą takie walne, gdzie trzeba będzie dokonywać głosowań, czasami prostych głosowań dotyczących przyjęcia sprawozdań finansowych, zadawania pytań dotyczących funkcjonowania spółki w roku bieżącym czy poprzednim, które spokojnie mogą się odbywać z udziałem dużej liczby na przykład drobnych akcjonariuszy, którzy nie będą musieli przyjeżdżać i brać udział w tym walnym. Wiemy, że fizyczna obecność dla akcjonariusza, szczególnie indywidualnego, jest kosztem, który akcjonariusz sobie niejako odlicza od stopy zwrotu ze swojej inwestycji, w związku z tym bierze to również pod uwagę, stąd tak niewielki udział.
Panie prezesie, chciałbym też pomówić o innych usługach, jakie macie w swojej palecie. To między innymi rejestr akcjonariuszy. Spółki często korzystają właśnie z tej usługi.
Nie powiedziałbym, że bardzo często. W ubiegłym roku z listy akcjonariuszy spółek publicznych zostały pobrane 203 razy, ze spółek niepublicznych 40 razy. No, czyli 203 spółki zapytały się o listę akcjonariuszy. Tutaj dominują raczej spółki duże i średnie, no bo to jest oczywiste, spółki małe pewno bardziej znają swoich akcjonariuszy. To jest też bardzo ciekawa wynikająca z implementacji regulacji europejskich formuła relacji z akcjonariuszami, emitenta z akcjonariuszami. Aplikacja jest prosta w obsłudze, bezpieczna, no jest doskonałym narzędziem do pozyskiwania informacji o akcjonariacie spółki i budowania programów lojalnościowych. Bo o ile w ogóle spółka akcyjna z natury rzeczy zawsze była spółką anonimową, no to ta regulacja, która wprowadziła tę możliwość, tak naprawdę złamała tę fundamentalną od lat zasadę anonimowości akcjonariusza spółki publicznej. No ale skoro już tak, to można to wykorzystać również w jakimś szczytnym celu, a tym szczytnym celem jest i mogą być programy lojalnościowe. No i mamy kilka spółek dużych, typu Orlen, PZU, które wykorzystują tę komunikację z akcjonariuszami, tyle że w sposób może bardziej ograniczony, na przykład do wybranych domów maklerskich. Niemniej jednak uznaliśmy, że skoro mamy tę aplikację i można ją wykorzystać do szerokiej komunikacji z akcjonariuszami w celu budowania programów lojalnościowych. Dlatego również Dlatego zdecydowaliśmy w zeszłym roku na obniżenie opłaty za przekazywanie listy akcjonariuszy o 50%, jeżeli w danym roku kalendarzowym emitent pobierał tę listę akcjonariuszy co najmniej 5 razy, żeby po prostu jeszcze bardziej zmotywować do budowania programów lojalnościowych, a programy lojalnościowe, jeżeli związują akcjonariuszy ze spółką bądź pozyskują nowych akcjonariuszy, żeby korzystać z programów lojalnościowych, no jest koniec końców czymś dobrym dla przyciągania inwestorów na rynek kapitałowy. Także to jest, wydaje się, dobre wykorzystanie tego, powiedziałbym, przez niektórych uważanych za kontrowersyjne rozwiązanie, ale akurat w przypadku budowania programów lojalnościowych informacja o akcjonariuszach jest jak najbardziej szczytnym celem.
Panie prezesie, kolejny produkt w waszej palecie, czyli rejestr zobowiązań emitentów. Jak często jest on wykorzystywany? Czy wy macie wiedzę, kto korzysta z tego rejestru?
Nie, my nie wiemy, to jest publiczny rejestr, w związku z tym my nie mamy dostępu do tego, czy nie widzimy tak naprawdę ilu indywidualnych czy nieindywidualnych akcjonariuszy, czy nawet to nie muszą być, jak przepraszam, akcjonariuszy, klientów, interesantów, bo to przecież każdy może sprawdzić, prawda? To nie chodzi o obligatariuszy, ani o akcjonariuszy, tylko o tych, którzy są zainteresowani tym poziomem zadłużenia obligacyjnego danej spółki. Nie, nie wiemy, ale wydaje na pewno jednym z większych tych uczestników czy korzystających jest Komisja Nadzoru Finansowego. Choć nie do końca taki był cel tej aplikacji. Natomiast myślę, że to jest na pewno ta forma budowania transparentności rynku, która jest bardzo ważna. To jest, przypomnę, no to jest pokłosie afery GetBacku i ustawy o wzmocnieniu nadzoru nad rynkiem. I to, że spółki emitując obligacje publicznie czy niepublicznie są przejrzyste, jeżeli wszystkie informacje na temat ich zadłużenia z tego tytułu są publicznie dostępne, to też jest wartość, duża wartość dla rynku. W każdym razie nawet jeżeli wykorzystanie tej aplikacji przez inwestorów byłoby niewielkie, to można powiedzieć, zapewnione są wszelkie organizacyjne i prawne przesłanki do tego, żeby była pełna informacja. To trochę tak jak z prospektem, no nie trzeba go czytać, ale on jest, prawda? W związku z tym, jeżeli ktoś jest zainteresowany inwestycją w obligacje korporacyjne, to zawsze może sięgnąć do tego rejestru i zobaczyć, jak jego potencjalny emitent wywiązuje się z dotychczasowych zobowiązań. To jest duża wartość dla rynku, tak uważam.
Panie prezesie, ostatnio też wypłynął temat cyklu rozliczeniowego. Mówi się o tym, że Amerykanie szykują się na przejście na cykl T+1. Czy u nas byłoby to możliwe i czy jest potrzebne?
To znaczy możliwe by na pewno było. Tutaj dyskusje w Unii Europejskiej od pewnego czasu się toczą dotyczące zmiany cyklu rozrachunkowego, zarówno na poziomie instytucjonalnym, czyli Komisja Europejska, ESMA, jak i samych uczestników rynku, w tym infrastruktury. Takie dyskusje toczą się na forum Stowarzyszenia Depozytów Europejskich ECDA, gdzie mam przyjemność uczestniczyć w tych spotkaniach. Natomiast trzeba pamiętać, że kwestia skracania cyklu rozrachunku ma silny wpływ na efektywność rozrachunku i z tego względu trzeba podchodzić bardzo ostrożnie, bo to, żeby coś zrobić szybko, to nie znaczy, że to będzie zrobione dobrze. Po pierwsze, łatwiej dostosować się infrastrukturze, takim jakie są centralne depozyty, do rozrachunku T+1, a nawet T+0. Gorzej jest z punktu widzenia uczestników rynku. Czyli mówię tutaj o na przykład domach maklerskich, tak, czy instytucjach pośredniczących. Nie bez znaczenia są też różnice pomiędzy rynkiem amerykańskim i europejskim, na którym występuje wiele walut, wiele systemów prawnych i wiele instytucji infrastruktury. I o ile w Stanach Zjednoczonych jest to pewno łatwiejsze do wprowadzenia przy takim jednolitym rynku, jednolitej walucie, o tyle w Europie depozytów mamy razy 30, prawda? W związku z tym to też nie jest takie łatwe, więc bez odpowiedniego przygotowania rynku przejście na ten cykl rozrachunkowy może przynieść nie tylko korzyści, ale na przykład skutkować zwiększeniem liczby nierozrachowanych pozycji w terminie i tym samym zmniejszyć płynność prowadzonych rozliczeń przez depozyty i przez izby rozliczeniowe typu CCP. W konsekwencji zamiast zmniejszyć, zwiększą się koszty obsługi posttransakcyjnej. Także myślę, że tutaj ta szybkość nie jest chyba aż takim walorem, do którego należałoby dążyć za wszelką cenę, szczególnie w Europie. Szczególnie w Europie, jeżeli rynek jest coraz bardziej międzynarodowy i bardzo wiele jest tych międzynarodowych transakcji, to trzeba być bardzo ostrożnym w tym zakresie. Także ja myślę, że my bylibyśmy przygotowani, my jako KDPW i my, mówiąc my jako depozyty centralne, żeby skrócić ten cykl rozrachunkowy. Ale to pytanie na przykład należałoby przede wszystkim zadać firmom inwestycyjnym, czy na pewno jest to również w ich interesie.
Panie prezesie, na koniec chciałbym, żebyśmy spojrzeli na rynek kapitałowy jako całość. W tym roku dobiega koniec realizacji strategii rozwoju rynku kapitałowego. Jak pan ocenia właśnie poziom tej realizacji strategii? Czy jest pan zadowolony z tego, co udało się osiągnąć? I od razu drugie pytanie, czy potrzebna jest nowa strategia dla rynku?
No cóż, ja zawsze mówiłem, że tamta strategia nie była idealna, ale dobrze, że jak była jakaś. Ona składała się z wielu, wielu, chyba 90 kilku punktów, postulatów i kwestii, które należało rozwiązać. I ona może nie do końca spełniała kryteria strategii jako takiej budowania przewagi konkurencyjnej polskiego rynku kapitałowego w otoczeniu innych rynków, które konkurują o kapitał i konkurują o inwestorów. Ale na pewno była takim dokumentem pokazującym, jak zwiększyć efektywność funkcjonowania naszego rynku, dlatego że było 96 barier i problemów, które należało rozwiązać. Uważam, że większość z tych barier i problemów zostało albo poruszonych, albo rozwiązanych. Szczęśliwie w stosunku do KDPW i KDPW CCP, czyli instytucji infrastruktur posttransakcyjnych, my mieliśmy tylko trzy takie działania. Wszystkie zostały zrealizowane, czyli rejestracja emisji papierów niepublicznych przez agenta emisji, raportowanie danych o emisjach zarejestrowanych poza systemem depozytowym, publikacja danych o bieżącym zadłużeniu emitentów, czyli nasze rejestr zobowiązań emitentów, o których mówiliśmy. To były takie działania w zakresie ochrony konsumentów, było takie działanie związane z umożliwieniem emitentom prowadzenia programów lojalnościowych. No, mówiłem o tym przed chwilą. Wreszcie centralne rozliczenie transakcji repo zostało wprowadzone w zeszłym roku w kwietniu, a w tym roku od stycznia nawet podatek bankowy z tego tytułu został zniesiony dla banków, które rozliczają transakcje repo za pośrednictwem centralnego partnera, czyli CCP. Czy my swoje zrealizowaliśmy? Natomiast pytanie jest takie, czy nasz rynek jest bardziej efektywny, silniejszy, Z tego powodu? No powiedziałbym, nie do końca jestem przekonany. Wydaje się, że w tej chwili tak naprawdę powinna być strategia, która będzie miała charakter bardziej globalny, myśląca o tym, jak pozycjonować polski rynek wśród rynków europejskich oraz fundamentalna sprawa, jak zwiększyć rolę rynku kapitałowego dla finansowania polskiej gospodarki. No to już jest powtarzane od wielu lat, natomiast tu muszą się znaleźć jakby konkretne rozwiązania, postulaty albo takie, powiedziałbym, kwestie, które należy rozwiązać w zakresie budowania kapitału, przede wszystkim polskiego kapitału, który będzie finansował polską gospodarkę. Myślę, że ona nie musi mieć 100 stron i 96 różnych zadań, ale 5-6, które trzeba by zrealizować i które będą miały charakter taki bardziej ogólny, strategiczny, ale jednocześnie fundamentalny dla przyszłości rynku. Czy w ogóle polska gospodarka może być finansowana przez rynek kapitałowy w stopniu większym niż w tej chwili? A jeżeli tak, to jakie obszary, jakie podmioty powinny być w to zaangażowane i jakie motywatory powinny być wpisane w to, żeby tak się właśnie stało. Tu trzeba odnieść się zawsze do roli banków na polskim rynku finansowym, dlatego że rynek jest zdominowany przez finansowanie bankowe. Rynek również jest zdominowany indywidualny przez depozyty w bankach komercyjnych. I teraz pytanie, na ile nadwyżki oszczędności, a mamy coraz więcej oszczędności jako obywatele, powinny być transferowane na rynek kapitałowy, tworząc kapitał dla rozwoju. To są pytania, które powinna nowa strategia, na które powinna nowa strategia odpowiedzieć, więc reasumując i krótko odpowiadając, tak, potrzebna jest nowa strategia, która nie będzie już tylko i wyłącznie określała tego, jak naprawić nieefektywności i jak znieść bariery, które przeszkadzają, tylko strategia, która powie, jak tak naprawdę w tym momencie na dobrze funkcjonującym organizacyjnie, finansowo i bezpiecznym rynku budować kapitał. Tak, jak najbardziej jest potrzebne. Tylko troszeczkę inna, z innym nastawieniem, z innym takim określeniem proporcji tego, co jest naprawdę ważne.
I tym wątkiem kończymy dzisiejszą rozmowę. Maciej Trybuchowski, prezes KDPW i KDPW CCP był moim Państwa gościem. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.